Tu coś jest za daleko. Ten róg jest za daleko.
To jak to szefo mierzyła?
No, Piotrusiu, no jak mierzyłam? Tak mierzyłam jak za każdym razem.
Uśmiechaj, uśmiechaj się.
No. Nie ma się co uśmiechać, bo choćbym sto razy mierzyła, to zawsze krzywo wyjdzie. Okej. Dobra. No. Teraz połóż to. Tak, tak. Tym, tym do mnie. I to będzie za małe? No.
Nie. Wreszcie ruszyła budowa prysznica. Tu jest rama, przy której będzie przymocowane wszystko. Za tą ramę teraz trzeba przykręcić do ściany. Więc żeby to zrobić, będziemy mieli tutaj poprzeczkę. I ta poprzeczka będzie przyczepiona na stałe do ściany wana. Tylko teraz muszę tu dziurki. Listwa na dole przykręcona do konstrukcji. W związku z czym prysznic będzie do tej listwy przymocowany, między innymi, więc nie będzie latał po samochodzie. I tak to będzie wyglądało, ale na razie tego jeszcze nie możemy przykręcić, bo w ogóle brakuje nam niektórych elementów na przednie drzwi. To jest tylko tymczasowa listwa, trzeba będzie odkręcić. Ale już maj kroczek do przodu. Robimy, robimy wspornik pod stolik numer dwa. I tylko nie z opinie się nasze mylą co do tego, jak to należy wykonać. I może tu troszkę iskrzyć.
No nie troszkę, tylko bardzo będzie iskrzyło.
To jeszcze ten. Trzeba uważać, żeby...
Tada! Zrobione. Teraz trzeba tylko boczki podpiłować.
Tym lepiej? Da się, czy?
No też.
To może młotkiem, nie?
No,
Siedzi? No. Dobrze jest teraz. To tym młotkiem. No. To idziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądało przy tym.
Plan na dzisiaj: przymocować stolik drugi, który tu będzie z tyłu między fotelami. Jak obrócimy fotele, to będziemy mieli drugi stolik. Będzie mocowany do tej płytki. Tu mamy jakieś dziurki, więc te dziurki, żeby wykorzystać, to mogę użyć rivnuts. Tu mamy problem. Śrubka, którą używamy, jest za długa w naszym urządzeniu. Ale to jest problem, którym sobie poradzimy. Mam śrubkę odpowiedniej długości. Problem tylko teraz polega na tym, że ona jest... No nie ma łba sześciokątnego, tylko ma łeb na Philipsa. A z łbem na Philipsa jest pewien problem. Zobaczmy, czy to będzie działać. Hmm. Może zadziała.
Urządzenie się mi rozleciało, ale riwnat siedzi. Czyli mamy dwa punkty. Potrzebujemy jeszcze ze dwa, żeby to się trzymało na zicher tak zwany. Jeszcze by się nam przydał jeden tu u góry i jeden na dole. Ale żeby te zrobić, to potrzebujemy to rozwiercić. Reksiu, co będziesz mi pomagał? Przyszedłeś pomagać, Reksiu? No dobry piesek, dobry. To pomagaj. Tak, dziękuję ci bardzo. No, się zdaje się cały riwnat kręci.
Aha.
O, o. O, o, no.
Cały rybnat się kręci, tak? Mhm.
Tu mamy Houston, mamy problem.
To daj, ja potrzymam śrubokrętem. Daj śrubokręt, ja potrzymam.
I czekaj, spróbuję.
Bo tego rybnata trzeba potrzymać. Pomalutku, pomalutku, misiu. O, wyszło.
Riwnat słabo umocowany, to go będziemy poprawiać.
Więc mamy pięć śrubek. Teraz musimy przykręcić to.
Taka tylko szufladka i w niej cały ten proch był. Znaczy, to co nie wyleciało na zewnątrz.
Skończona robota, bo to dziś sobota. Tererirerera, rarararara. Teraz się okaże, że to w ogóle w złym miejscu jest i że to nie ma sensu.
No i co?
No więc najpierw muszę to rozebrać jakoś. Aha, to trzeba wysunąć z tego.
No. No i si- odwróć siedzenie teraz i usiądź i zobaczymy. No, no to usiądź, zobacz, tak mniej więcej, żebyśmy mogli zostawić to przykręcone. Tak, żeby... No i tu będzie jeszcze troszkę stołu, nie? To niżej czy tak?
No, no bo żeby się kolana mieściły.
No właśnie, żeby nie, nie było.
To tak chyba.
To tak. I co teraz mam zrobić?
No, dokręcić. Dobra.
Hmm. No ale to trzeba stolik zrobić najpierw, bo to nie jest stolik, no to...
No. Nie, no dobrze jest. No.
Tak, żeby ci wygodnie było, bo to ty głównie tu będziesz siedział.
Bo ty będziesz spała
Bo ja będę spała.
na dużym łóżku i tamten stolik będzie zlikwidowany. Tylko się zastanawiam, jak to nam...
No.
To wchodząc do auta trzeba będzie ściągać chyba.
Znaczy stół. Stół tak, tą, tą górę, ale noga może być.
Słoneczko nam na ładnie wylazło. Mamy jakiś blat z innego stolika. Więc docelowo to chyba nie on będzie, ale tymczasowo możemy go spróbować.
Ale teraz daj w tą stronę. Piotruś.
No to, to go już damy radę obracać.
Aha. No nie wiadomo, czy go damy radę obracać. O, ja coś tu poruszałam. Widać coś?
A, czekaj, bo tu coś... A nie, dobrze. Odkręcił się.
Okej. No a spróbuj go odsunąć. No. A teraz mi powiedz. Aha.
Tak będzie za daleko. Ale, no ale też fotel można przesunąć.
Za daleko, no. No, no, ale w sumie można, ale też można w drugą stronę właśnie, żeby łatwiej było. A teraz przyłóż go tak, jakbym chciała go użyć jako stołu. Tylko wtedy bym go musiała podnieść, nie?
No ale tu nie da się chyba tak wysoko podnieść, no ale...
Tak wysoko nie, ale trochę się podniesie tam na tym, na tym, tym.
No, no to zobacz.
Coś, poczekaj, ja teraz siadam.
Ty siadasz na moim miejscu.
Tak, ja siadam. No to go z, z, złóż teraz do dołu. No to tak jak się siedzi, to dobrze. Aha, no to nie trzeba go po prostu tam wpychać.
No.
Tylko tak. Można tak se nawet siedzieć, jakby się chciało. No to trochę jest za duży, no powinien być krótszy trochę. Mi się wydaje, żeby był wygodniejszy, jakby był trochę.
No ale to wiesz, on i tak będzie blat wyjęty. A jak coś się będzie robić, to się go wsadzi. Ważne jest, że wiesz, raz, że jest miejsce, żeby przejść i wyjść.
Nie, nie, no tak, to się zgadza.
Więc tym nie przeszkadza.
No, no to ten dobrze.